Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, witam na moim kanale. Pełnia 6 października w Baranie. Pełnia ta aktywuje energię pasji, spontaniczności. Energie stają się bardziej bezpośrednie, impulsy silniejsze. Łatwiej chcieć tu i teraz. Kluczowe tematy pełni to inicjatywa, czas wziąć sprawy w swoje ręce. To, co chcesz wreszcie zacząć, uruchomić, o co walczyć. Energia barana nie czeka, działa tu i teraz. Jeśli coś odkładałeś na później, ta pełnia wyciągnie to na powierzchnię i da ci impulsy, by ruszyć z miejsca. Granice to moment, by jasno określić, gdzie kończy się twoja przestrzeń. Może to oznaczać zakończenie relacji, projektu czy współpracy, które nie służą już twojemu rozwojowi. Nowy początek. Każda pełnia to kulminacja, ale też początek końca. Gdy zamkniesz stare drzwi, zrobisz przestrzeń na coś znacznie bardziej zgodnego z tobą. Transformacja gniewu. Baran to ogień. Zamiast tłumić frustrację lub działać z impulsem, wykorzystaj tę energię jako napęd do świadomego działania. Gniew to siła. Jeśli nauczysz się nią kierować, stanie się twoim sprzymierzeńcem. Świadoma odwaga. Odwaga nie oznacza brawury. Teraz liczy się działanie połączone z empatią i świadomością skutków, a nie reakcja na ślepo. Znaki kardynalne. Energia przełomu barana, wagi, raka i koziorożca to znaki inicjujące nowych etapów. Pełnia w baranie aktywuje właśnie tę energię odważną, dynamiczną, skłaniającą do przełomu.
Możesz nagle poczuć silny impuls, by działać, zmierzyć się z tym, przed czym do tej pory uciekałeś i w końcu postawić granice tam, gdzie są one naprawdę potrzebne. Cień barana. Uważaj jedynie na drugą stronę tej energii, impulsywności, ego i potrzebę postawienia na swoim za wszelką cenę. Ta pełnia uczy odwagi, ale takiej, która idzie w parze ze świadomością. Nie brawurowego pędu, a dojrzałego działania, które służy Twojemu dalszemu rozwojowi. Merkury w aspekcie kwadratury do Plutona wskazuje na możliwości napięcia w komunikacji. Słowa mogą ranić, mogą wychodzić ukryte emocje lub konflikty. Wenus od 13 października wchodzi do znaku Wagi, ale pierwszą połowę miesiąca Wenus będzie jeszcze w znaku Panny, co może wprowadzić krytyczne podejście do relacji. Kwestie praktyczne w miłości, potrzeby uporządkowania spraw sercowych. Ten okres może być bardziej surowy w uczuciach. Po 13 października, kiedy Wenus wejdzie do Wagi, relacje zyskują na harmonii, dyplomacji, estetyce i równowadze. Sprzyja to współpracy, medytacji i łagodniejszym wyrażaniom uczuć. Dlatego pełnia w Baranie dzieje się w momencie, gdy Wenus jest jeszcze na zakręcie między surowością Panny a łagodnością Wagi, co daje mieszankę napięcia i możliwości transformacji w relacjach. Horoskop pełni plus wpływ Wenus dla znaków zodiaku. Poniżej prognoza, jak te energie mogą się objawiać dla poszczególnych znaków, ale zanim do tego przejdę, poproszę Was o subskrypcję, komentarz, łapkę w górę. A jeśli masz ochotę postawić mi wirtualną kawę, to zapraszam do opisu filmu, tam znajdziesz link. Zaczynamy. Witam baranki. Pełnia w Twoim znaku zwiększa Twoją charyzmę i determinację. To moment, by zaistnieć, ruszyć do przodu z planem, nie czekać. Jednak w komunikacji uważaj. Kwadratura Merkurego Plutona może prowokować konflikty z bliskimi lub słowa wypowiedziane pod wpływem emocji. Wenus w Pannie sprawia, że możesz analizować relacje, dostrzegać niedoskonałości partnera. Po 13 października, gdy Wenus wejdzie do Wagi, twój styl w miłości stanie się bardziej wyważony, łagodny i dążący do kompromisu. Pozdrawiam. Witam byczki. Pełnia może dotknąć Twojego obszaru życia zawodowego lub ambicji. Możesz poczuć presję udowadniania sobie. Staraj się nie brać wszystkiego na siebie, bo uczucia mogą być napięte. Wenus w Pannie przez część października sprzyja w ocenianiu wartości partnera, relacjom opartym na służbie, drobnych gestach. Po jej wyjściu do Wagi poczujesz większą potrzebę estetyki, harmonii w związkach i kompromisów. Pozdrawiam. Witam bliźnięta. Pełnia może aktywować sferę komunikacji i relacji. Tematy, o których długo myślałeś, mogą teraz wyniknąć na powierzchnię. Uważaj na zbyt impulsywne słowa. Wenus w Pannie sprzyja krytyce, pilnowaniu detali w związku. Drobne napięcia mogą się pojawić, jeśli partnera coś irytuje. Gdy Wenus przejdzie do Wagi, z łatwością wprowadzisz urok, takt i dyplomację w relacjach. Pozdrawiam. Witam raczki. Pełnia może obudzić emocje związane z domem, rodziną, stabilnością. Możliwe, że staniesz przed decyzjami dotyczącymi finansów lub wspólnych zasobów. Wenus w Pannie sprawi, że będziesz bardziej wymagający emocjonalnie. Dostrzegać luki w bliskich relacjach. Ale po przejściu Wenus do Wagi bardziej będziesz skłonny do pojednania, łagodnych gestów i tworzenia estetycznego, przyjaznego otoczenia. Pozdrawiam.
Witam lwy. Pełnia może dotknąć Twojej kreatywności, potrzeby wyrażania siebie, relacji romantycznych. To dobry moment, by postawić się na scenie, ale uważaj na przesadę i konflikty z ego. Wenus w Pannie może powodować wewnętrzną krytykę własnych działań w miłości. Przez te relacje mogą wydawać się chłodniejsze. Gdy Wenus wejdzie do Wagi, wraca harmonia, wdzięk i więcej zrozumienia w związkach. Pozdrawiam. Witam panny. Pełnia aktywuje Twój sektor duchowy albo ukrytych spraw. Być może coś, co trzymałeś w ukryciu, teraz pojawi się jasno. To moment przemyśleń i oczyszczeń. Wenus w swoim znaku dokładnie w początku października daje Ci większą magnetyczność, możliwość wyrażania siebie w relacjach, być może nawet nowe zauroczenia. Po wejściu Wenus do Wagi możesz odczuć lekkie ochłodzenie, z kolei bardziej szukać równowagi w dawaniu i braniu. Pozdrawiam. Witam Wagi. Choć pełnia w Baranie to opozycja, przeciwległy znak, to może pojawić się napięcie między Twoimi potrzebami a potrzebami partnera. Konflikty związane z autonomią vs bliskością. Wenus od 13 października wchodzi w Twój znak. To ogromne wzmocnienie relacji, atrakcyjności i harmonii. Od tej chwili łatwiej Ci działać z urokiem, budować partnerskie połączenia. Pozdrawiam. Witam Skorpiony. Pełnia może obudzić kwestię transformacji, zakończeń, wewnętrznych zmian. Coś starego trzeba zostawić, by coś nowego mogło powstać. Wenus w Pannie może podkreślić tendencję do analizowania relacji, dostrzegania braków. Gdy Wenus przejdzie do Wagi, zwiększa się Twoja chęć do zaangażowania w relacje, ale też potrzeba równowagi między dawaniem a otrzymywaniem. Pozdrawiam.
Witam Strzelce. Pełnia aktywuje sferę marzeń, wizji, być może podróży lub poszerzenia horyzontów. To czas, by działać śmiało, choć wewnętrzne napięcie może utrudniać decyzje. Wenus w Pannie sprawia, że stajesz się bardziej krytyczny wobec swoich planów i relacji. Po przejściu Wenus do Wagi większa lekkość w podejściu do związków, więcej harmonii w kontaktach i bliskości. Pozdrawiam. Witam Koziorożce. Pełnia może skierować uwagę na sprawy materialne, finansowe, bezpieczeństwo, możliwe ważne decyzje dotyczące zasobów. Wenus w Pannie może wprowadzić ostrość w ocenianiu wartości w życiu i relacjach. Pojawiają się pytania, co naprawdę cenisz? Gdy Wenus wejdzie do Wagi, większa zdolność w kompromisie, budowaniu partnerskich projektów i relacjach. Pozdrawiam. Witam wodniki. Pełnia może obudzić kwestie związane z przyjaźnią, grupami, wspólnymi przedsięwzięciami. Może pojawić się napięcie między wolnością a zobowiązaniami. Wenus w Pannie może sprawić, że zaczniesz analizować dynamikę w grupach, dostrzegać braki komunikacyjne. Po wejściu Wenus do Wagi łatwiej nawiążesz współpracę, zyskasz sympatię i wsparcie otoczenia. Pozdrawiam. Witam rybki. Pełnia może poruszyć Twoją duchową stronę, podświadomość, sny i emocje, które dotąd były ukryte. To czas oczyszczeń i intuicyjnych wglądów. Wenus w Pannie może stawiać wymagania co do granic w relacjach. Może być moment, by zweryfikować, czy relacje są zdrowe. Po przejściu Wenus do Wagi energia relacji staje się cieplejsza, większa empatia i wzajemność. Pozdrawiam.